Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania kolejnych bardzo smacznych ciastek z wróżbą. Tym razem ciastka będą w kształcie piramidek. Ciasto bazowe jest dość podobne do poprzednich ciastek rożków, tyle że na końcu jeszcze posmaruję je rozkłóconym jajkiem. Dzięki temu ciasteczka będą bardziej rumiane i apetyczne, no i będą, myślę, jeszcze smaczniejsze. Na początku przygotowuję ciasto. Do miski wsypuję mąkę, dodaję cukier puder, a także cukier z wanilią. Wbijam kolejno 3 jajka i dodaję trochę oleju, a także niewiele wody. To wszystko mieszam. Następnie przekładam ciasto na blat i wyrabiam. Ciasto powinno być elastyczne i niemalże tak twarde jak ciasto makaronowe lub na pierogi. Ciasto wałkuję na omączonym blacie, następnie dzielę na kwadraty. Na każdym kwadracie kładę taki rulon z papieru, na którym wypisuję życzenia, sentencje czy po prostu coś miłego. Kładę na takim kwadratowym cieście i zlepiam brzegi, tworząc taką piramidkę. Następnie przekładam ciastka na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i z wierzchu ciastka smaruję rozkłóconym jajkiem. Tak przygotowane ciastka wstawiam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika i pieka około 15 do 20 minut, aż ciastka wyraźnie zrumienią się z wierzchu. Po upieczeniu ciastka zostawiam do całkowitego wystudzenia, a następnie przekładam na talerz i obficie posypuję cukrem pudrem. Dzięki temu ciastka będą jeszcze bardziej słodkie. I tutaj zobaczcie, mamy takie jedno ciasteczko. Ono jest dość kruche i delikatne. Przełamuję je i w środku jest wróżba na wsuniętej przeze mnie karteczce. Karteczka nie jest w żaden sposób tłusta, napis jest czytelny. Ciasteczka oczywiście są bardzo smaczne, słodkie, takie właśnie lekko waniliowe. Przygotowanie tych ciastek, jak widzicie, jest bardzo proste, więc ja zachęcam Was do ich zrobienia w domu, nie tylko z okazji Andrzejek, ale możecie też przygotować się na Nowy Rok lub na jakąkolwiek inną okazję, spotkanie ze znajomymi czy z rodziną. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!